Dobry wieczór, jest z nami dzisiaj Oleksander Kolesnik z zespołu Mad Dog`s po spotkaniu z Garrison Barber.
Dobry wieczór.
Okazałe zwycięstwo, mecz pod kontrolą. Jak według Ciebie przebiegało to spotkanie?
No, przebiegało według mnie to bardzo ciężko, no bo żeż, po, ponieważ my strzelili pier, pierwszą bramkę, no to od razu żeśmy stracili na remis i pierwszy, pierwsza połowa była bardzo stresowna, także dwa do jednego żeśmy wygrali, ale to było bardzo ciężko. Drużyna przeciwna była bardzo mocna. W sumie mamy w lidze takie bardzo mocne drużyny, bo, <clears throat> bo, bo nowo stworzone drużyny to zawsze mocne. Mocne, nie wiadomo, które, jak oni grają, jak oni będą, do jakiej lidzy oni dojdą. My, my też będziemy się starać, żeby dojść do, do, na, do najwyższego szczebla. No, idziemy dosyć dobrze, mamy dosyć dobrych zawodników, wszyscy dobrze grają, wszyscy gdzieś grają, do, wszyscy dobre znają swoje pozycje, także i, idziemy cały czas na pierwsze miejsce. <clears throat>
No właśnie, jeden remis, poza tym komplet zwycięstw. Czy właśnie tak przypuszczaliście, że będzie przebiegał ten sezon, czy jesteście zaskoczeni swoją aż tak dobrą formą?
Nie, zakładali, zakładaliśmy my, my, my drużynę z takim nastrojem, żeby wygrać tą ligę. No niestety z, zremisowali my jeden mecz, ale, ale cały czas będziemy walczyć na, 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 na wygrane mecze. Ale tak jak mówiłem, że w tej lidze dosyć dobre drużyny trafiają się, bo zespoły nowo, nowo utworzone, nie, nie wiadomo jak oni jeszcze grają. Czyli...
Z kim najlepiej ci się współpracuje na boisku, kto jest taką twoją bratnią duszą z twojej drużyny?
No i powiem tak, że, że, że ja z każdym współ, współpracuję, bo jestem kapitanem i muszę do każdego znaleźć podejście, bo to nie może tak być, żeby kapitan miał do jakiejś wy, wybitnego jednego, a drugiego będzie nie lubić i on nie będzie grał, no to to nie może tak być. Ale wszystko, wszystko, wszystko da się zrobić, jak będzie drużyna dobra.
Czego oprócz samych zwycięstw oczywiście można wam życzyć na ten i kolejne sezony?
No prze, prze, przede wszystkim to, żeby, żeby nie było tych kontuzji, bo straciliśmy w, w ostatniej gierce bardzo dobrego zawodnika. Życzę mu tylko zdróweczka, bo ma kontuzję cały czas i no i, i ciężko, ale naj, naj, najlepiej, żeby to były wszyscy zdrowi i wszyscy, wszystko było.
Przyłączamy się do życzeń dla kontuzjowanego kolegi i życzymy powodzenia. Dzięki za rozmowę.
Dzięki. Dziękuję również.